Cukierki?
Z tego miejsca chcemy serdecznie podziękować siostrom pasterzankom za przepyszne trufle. A ja osobiście dziękuję księdzu Rafałowi za latę.
Aha, no dobrze. W ogóle dużo się dzieje. Okazuje się, że aula duszpasterstwa akademickiego może być magazynem. To i tak dzisiaj jest mało, ale jakbyście widzieli po prostu, ile tu było 2 dni temu różnych rzeczy, książek, worków, koszulek, plecaków, nie wiem czego jeszcze. Aha, może gumki potrzebujecie, mamy dużo gumek, dużo rzeczy mamy dużo. Rozdajemy vouchery, inne rzeczy, przybywajcie.
Mamy też identyfikatory dla Szymona i dla księdza Michała. Może byście się po nie pojawili.
Pakowaliśmy też książki w wielu językach. Wersja polska widoczna tutaj. Reszta książek możemy potem ją zobaczyć przed aulą, ponieważ zajmuje cały wjazd.
Jeszcze można brać? Za darmo.
Jak widzicie, książek ci u nas nie zabraknie.
Jak ktoś będzie głodny w sobotę, czekają pakiety jedzeniowe. I dla wegetarian, i bezglutenowych, bezmlecznych. Jakie jeszcze?
I normalne.
Księże Rafał. I oczywiście normalne.
Każdy znajdzie coś dla siebie. Ksiądz Grzegorz Piec dzwoni i chyba przerwał nagrywanie.